Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Woro, a dzisiaj pogramy w Minecrafta. Tak, w Minecrafta. I dzisiaj pokażę wam, jak zrobić własną gildię i komendy. No, do gildii. Taką, jakby. No. To na początek sam... Czekajcie, ja mam gildię. No dobra, to piszę, żeby mieć gildię, co F-create. O tak. Na przykład FFZ, ale ja mam gildię, piszę. I żeby sklejmować F-slime, żeby zrobić set home, to F set home. Żeby usunąć Clive'a F unclaim. Żeby dać kogoś na wrogi gildię F N M, na przykład F Ja B F F B F F F, czekajcie, K X na przykład, no, żeby dać ich na neutral, czyli tak jak byli F neutral B F F K X, a żeby dać na przyjaciół to F L B F F K X. No. Oni muszą to zaakceptować, tak. I to chyba wszystkie. A nie, żeby zmienić nazwę to F tag i na przykład TV. No, za mało liter. Na przykład Woro. No. I mamy gildię Woro. Nazwa. F tag. No. Dali na właśnie nas na M B F F K X. No, tak to jest. No i wszyscy mamy to. No. To chyba są wszystkie komendy najpotrzebniejsze. A kogoś, żeby dodać do tego, do gildii to F I N V no i nick. I żeby go wyrzucić F kick 2. No, tak jak jest. Pisze, że on nie jest z nami w gildii. No. I teraz to wszystko. Do widzenia, dziękuję za odcineczek. Łapkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do widzenia. Ciao.